Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie, informuje nasza reporterka Aneta Łuczkowska.
Ale to w jakim stanie jest chłopiec?
Ciężkim. Co gorsza, dziecko zjadło grzyby trzy dni temu, a dopiero teraz trafiło do szpitala. Jak usłyszałam od lekarzy, wyniki jego badań pogarszały się w błyskawicznym tempie, dlatego trzeba było przewieźć chłopca do Warszawy. Nie wiadomo jeszcze, czy dziecko będzie wymagać przeszczepu wątroby. Lekarze apelują, by nie dawać dzieciom grzybów.
Czy prezes Sądu Najwyższego tak dobrał sędziów, by dobiec resortowi sprawiedliwości?
Według informacji reportera R M F F M Romana Osicy do przewidzenia był werdykt składu sędziowskiego.
Chodzi o uchwałę, która sparaliżowała plany likwidacji siedemdziesięciu dziewięciu sądów rejonowych. Wskutek tej uchwały sędziowie odmawiają orzekania w sprawach, a sądy unieważniają wyroki wydane po reformie.
Romku, dlaczego według ciebie skład sędziowski gwarantował taki właśnie werdykt?
No bo podobną sprawę Sąd Najwyższy badał sześć lat temu. Wtedy chodziło o to, czy wiceminister może podpisać delegację sędziego do innej jednostki, czy musi to zrobić sam minister. Wtedy decyzję podejmował cały skład Sądu Najwyższego. Decyzja była pozytywna dla ministerstwa. dwudziestu czterech sędziów jednak miało zdanie odrębne. Dziwnym zbiegiem okoliczności sześciu sędziów z siedmioosobowego składu, który rozstrzygał w tym roku kwestie związane z reformą Gowina, sześć lat wcześniej było właśnie przeciw. Łatwo więc było przewidzieć, jakie mają nastawienie. Prezes sądu Tadeusz Eryciński, który dobierał skład sędziowski, twierdzi, że to przypadek. Nie ma mowy o jakimś celowym doborze, usłyszałem w biurze prasowym Sądu Najwyższego.
Seria kolizji w Śląskiem. Dwa ostatnie dni na drogach w tym regionie są jednymi z najgorszych w ciągu ostatnich miesięcy.
Marcin Buczek zna szczegóły. Marcinie, witamy. Ile, ile aut jest rozbitych?
No teraz można mówić już o kilkuset rozbitych samochodach. Wczoraj stłuczek w regionie było ponad dwieście sześćdziesiąt, a dziś od północy jest już pięćdziesiąt kolejnych. Tyle kolizji to rzadkość nawet zimą w czasie gołoledzi. Miniona doba to też dwadzieścia sześć wypadków, a w nich dwie zabite osoby i trzydziestu rannych. Nad ranem po prawie trzydziestu godzinach utrudnień w Cieszynie wreszcie odblokowano krajową jedynkę po wypadku cysterny. Wczoraj jazdę w regionie utrudniały ulewy, dziś doszła do tego mgła.
A już za godzinę poważne utrudnienia czekają kierowców jadących krajową siedemnastką w stronę polsko-ukraińskiej.